To idziemy z podsumowaniem działu Mapa Polski, czyli działu pierwszego z geografii. Mapa to obraz powierzchni Ziemi lub jej fragmentu widzianego z góry, przedstawiony na płaszczyźnie w pomniejszeniu, czyli skali. Okej, a jakby to była powierzchnia Marsa, to już nie będzie mapa? O, ciekawa, ciekawa kwestia, nie? Jeżeli mapa to jest tylko obraz powierzchni Ziemi lub jej fragmentu, czyli map Księżyca nie mamy, ani map innych planet. Nie ma się czepiać, nie? Elementami mapy są tytuł, skala, legenda oraz treść przedstawiona za pomocą znaków kartograficznych. A ja uważam, że jak zabraknie tytułu, on jest oczywisty, to i tak będzie to mapa. Skala mapy informuje, ile razy pomniejszono na mapie rzeczywiste odległości i wymiary obiektów. Umożliwia obliczanie odległości w terenie albo dręczenie biednych uczniów na geografii. Skalę mapy można przedstawić w postaci liczbowej, na przykład jeden do dwustu tysięcy, mianowanej, czyli jeden centymetr równa się dwa kilometry, i podziałki liniowej, która wygląda w ten sposób. I tu mamy centymetr, dwa kilometry, dwa, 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 nie rozmazuj się, kilometrów. Dobra. Wysokość bezwzględna jest mierzona od poziomu morza. Podaje się w metrach nad poziomem morza. Metry nad poziomem morza. M, N, P, M, tak? Wysokość względną mierzy się od określonej wysokości, na której leży wybrane miejsce, na przykład dno doliny lub podnóże wzniesienia. Tylko względna, bo sobie względnie możesz wybrać, co ci się żywnie podoba, tak? I mierzysz względem wybranego punktu. Podaje się po prostu w metrach. Poziomica, czyli izohipsa, to linia na mapie łącząca punkty o tej samej wysokości nad poziomem morza. Jak ktoś ma problem, że zapamięta to piekielne izohipsa, tak? No to bierzemy natur, napój izotoniczny i chipsa, tak? Mieszamy to i gwarantuję, że się to rozleje poziomo, tak? No i taka ładna pozioma plama pionowa nie będzie na pewno. Może to durny przykład, ale może pomoże. Mapa poziomicowa to mapa, na której za pomocą poziomic przedstawia się ukształtowanie terenu. Z mapy poziomicowej można odczytać wiele szczegółów dotyczących ukształtowania terenu, czyli wysokość bezwzględną, względną, nachylenie terenu oraz rodzaje form terenu. Nachylenie im bardziej gęsto, tym ostrzejsze podejście, tak? I rodzaje form terenu, czyli jak to w tą stronę co rośnie jest pod górkę, a w tą co maleje jest w dół. O, cała sztuka. Mapa hipsometryczna to mapa przedstawiająca ukształtowanie powierzchni Ziemi za pomocą poziomic oraz nałożonych na nie barw hipsometrycznych. Mhm. Czy ja zrobiłam mapę hipsometryczną powierzchni Marsa, to nie będzie mapą hipsometryczną. Czekaj, ja się lubię tego czepiać. Dobra, co tu jeszcze mamy?
Dzięki zastosowaniu na mapach barw hipsometrycznych łatwiej dostrzec cechy ukształtowania powierzchni Ziemi. Czyli tak, góry mają, czyli obejdziemy od dołu, będzie to sensowniej. Obszary wodne, po prostu odcienie barwy niebieskiej. Depresje, czyli miejsca poniżej zera metra nad poziomem morza, barwa ciemnozielona. To nie znaczy, że tereny mają depresję, tak? Czyli są smutne, tylko po prostu są poniżej poziomu. Depresja znaczy poniżej, nie? Poziomu czegoś, tak? Skąd właśnie nazwa tego w sytuacji, gdy ma się nastrój poniżej normy, też depresja. Zaraz depresję czytając to paskudztwo. Niziny. zero do trzystu metrów nad poziomem morza, odcienie barwy zielonej. Wyżyny powyżej trzystu metrów nad poziomem morza i wysokości względne do trzystu metrów. Odcienie barwy żółtej. Góry powyżej pięciuset metrów nad poziomem morza, wysokości względne powyżej trzystu metrów. Od czego? Też ciekawe. Odcienie barwy pomarańczowej i czerwonej. W zależności od przeznaczenia wyróżniamy kilka rodzajów map. Mapy ogólnogeograficzne, krajobrazowe, turystyczne i plany miast. Mapy cyfrowe, czyli elektroniczne, umożliwiają wybieranie wyświetlanych informacji, dlatego są wygodniejsze. Można powiększać i pomniejszać, no można sobie robić tak, o, książką powodzenia. I są często aktualizowane. Na mapach turystycznych i planach miast kierunek północny bardzo często znajduje się na górze arkusza. Kurczę, na normalnych mapach też znajduje się u góry arkusza w ogóle, prawie że nigdy nie znajduje się w innym miejscu, tak? To jest standard praktycznie, tak? Że na górze jest północ, no weźmy sobie dowolną mapę. No jest mapa, no i zawsze tak samo praktycznie. Północ, na górze N, południe S, tutaj zachód, czyli W i wschód, tutaj E. Naprawdę to jest, w życiu chyba się nie spotkałam poza podręcznikami, które tłumaczą, że jest coś takiego, żeby było to inaczej oznaczone tą strzałką, nie? Bo tylko dla, dla dręczenia ludzi. Orientowanie mapy w terenie polega na takim ułożeniu mapy, aby kierunki na niej pokrywały się z kierunkami geograficznymi w terenie. Tak, czyli jeżeli u góry mamy mapę północ, to też ustawiamy się na północ, albo sobie odwracamy mapę, tylko się niewygodnie wtedy czyta. Mapę można zorientować w terenie za pomocą kompasu lub za pomocą obiektów w terenie. Otworzymy, sprawdźcie, to sobie nagram, jak mi się będzie chciało. Ok. I byłoby to podsumowane, powiedzmy.